Siema wszystkim! W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum. A ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey! Okay.
Ale teraz moja kolej na żucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh, oh no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię?
Bingo!
Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z dziesięć. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos.
Awesome!
Mój smakuje lepiej. Mila, jedz pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie sto ziaren to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało sto razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste. Ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soku z granatów. Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła.
Pew!
I jak smakowało? Bardzo. Wita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje.
Sprawia też, że żołądek daje głos.
Come on!
Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Ta kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz. To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami.
Wow!
Hmm? Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę. Sprawdźmy szybko, jakie pyszności na nas czekają. Wow, jaki ogromny arbuz! Fajniejszy od jednego arbuza mogą być tylko dwa arbuzy. Nie, fajniejszy jest ogromny stos arbuzów, którego końca stąd nie widać. Na waszym miejscu bym sobie zazdrościła. Ale pierwszy je ten, kto ma najmniej. Więc John, zaczynaj. Ja zaczynam? No przynajmniej w czymś mi się poszczęściło. Tylko nie zrób nam krzywdy! Co? A, nóż! Właściwie to potrzebuję go, żeby zjeść arbuza. Jak inaczej pozbyć się skórek? Uff, myślałam, że chcesz nas załatwić. Nie no, co ty, chcę tylko zjeść mojego arbuza. Fuj, dlaczego jesz tak niechlujnie? Bo arbuz jest zbyt pyszny, żeby się tym przejmować. Kawałek został na twoim ramieniu. O, dzięki, Miranda. Teraz ty możesz jeść. No wreszcie. Chyba poradzę sobie ze skórkami bez noża.
A masz! Pokażę ci, kto tu rządzi. Miranda, może jednak weźmiesz nóż? Nie, nie poddam się tak łatwo. Dobra, nie dam rady tego zrobić. John, daj mi jednak ten nóż. Proszę. Hmm. Mówiłem ci, że nie poradzisz sobie bez noża. No to zaczynam. Gotowe. Z takim soczystym arbuzem rozprawię się błyskawicznie. Ale żeby go zjeść, potrzebuję czegoś większego niż zwykła łyżka. Chochla będzie idealna. Co za aromat. To jest pyszne. Jesz tak apetycznie, ja też bym chciał dokładkę arbuza. A ja jakbym chciała. Jeszcze nawet nie spróbowałam. Każdy ma swojego arbuza. Ze swoim poradzę sobie sama. Ojej! Za chwilę chyba zacznie się ostrzał. Załóż szybko kask. Aj! Ratunku! Pomocy! Dajcie spokój, po co od razu tak krzyczeć? Po prostu się okazało, że w arbuzach jest naprawdę dużo pestek. Emma, jak zjesz swoją porcję, to zrozumiesz.
Come on!
Rzeczywiście, najwyższy czas, żebym i ja spróbowała. Zacznijmy od dołu. Ojej! Chyba niepotrzebnie to zrobiłam. Aj! Ratuj się kto może! To jakiś deszcz arbuzów! Wszyscy pod stół! Wow, nie wiedziałem, że deszcz może być taki ciężki. Wszyscy cali? Zobaczcie, ile mamy teraz arbuzów. Wystarczy dla każdego.
Sorry.
Masz rację. Wystarczy dla każdego. Czy tym razem mogę być pierwsza? Jasne. Wow, jaka duża czekoladka. Duża? Wydaje mi się, że to zwykły czekoladowy batonik. Ja mam ich całą stertę. Skoro nawet John ma taką porcję, to co mnie czeka? O mój Boże! Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem to wszystko.
Nope.
Ale Emma i tak zaczyna.
Okay.
Bo mam największego pecha. Ale jestem pewna, że moja czekoladka jest lepsza od waszych. Bo prawdziwe rarytasy zawsze są w mniejszej ilości.
Mam pomysł. Spójrzcie. Teraz mam cały stos czekoladek. Wieża taka sama jak u Mirandy. No prawie.
Thank you.
Pocieszaj się jak chcesz. Dajcie mi już spokój. Czekolada naprawdę jest pyszna. Nie mam wątpliwości. Trzeba się tylko szybko pozbyć tych opakowań. No, od razu lepiej. A teraz uwaga, John zaczyna poczęstunek. I nie przeszkadzajcie mi.
Awesome!
Jak on apetycznie to je. Apetycznie? Jestem cała obsypana wiórkami czekoladowymi. On chyba nie wie, co to maniery. Ale wiem, czym jest pyszna czekolada. A jak będziesz mniej gadać, to może też się dowiesz. Miranda, teraz twoja kolej na jedzenie czekolady. Zgadza się. Teraz moja kolej. Wiem nawet, jak pozbyć się opakowań. Gotowe. Wow, niezły sposób. No to teraz możemy jeść. Najpierw spróbuję. Którą czekoladkę by tu wybrać? Niech będzie ta. Nie, stój! Zaraz wszystko runie. Dobra, dobra, niczego nie dotykam.
No, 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 no!
Ale jak będę jadła czekoladę, skoro ta wieża może się zawalić przy każdym dotknięciu?
Awesome!
Wiem! Będę ją gryzła. Ej, tak upadnie! Będziesz musiała się z tym pogodzić. Co? Z czym? Nie dosłyszałam. Z czym mam się pogodzić? O nie! Bo Johna trzeba słuchać uważnie. John ma zawsze rację.
Hey! What?
Okay.
Co nas czeka w tej rundzie? Tylko jeden pączek? A ty z czego się śmiejesz? Sprawdź, co masz pod kloszem. Wow, ty masz jednego pączka, a ja mam całą górę.
What?
A ja mam jeszcze więcej. Miranda, po prostu masz ogromnego pecha. Ale jako pierwsza zjesz swoją porcję. To prawda, to jedyna dobra rzecz w tej całej sytuacji. Niesamowita polewa na równie niesamowitym pączku. Ale chciałabym mieć ich więcej. Tak wam zazdroszczę.
Oh.
Ja też sobie zazdroszczę. Nie mogę uwierzyć, że mam do zjedzenia masę pysznych pączków. Na co ja czekam? Czas zaczynać. Miranda, to jest jeszcze smaczniejsze niż opisywałaś. Myślę, że John nie będzie miał nic przeciwko, jeśli spróbuję jednego z jego pączków. Stój! John ma coś przeciwko. Oddawaj pączka. A teraz pokażę wam, jak się je w ekspresowym tempie. Raz, dwa, trzy! Co za pyszności! Czy mamy teraz mówić do ciebie, proszę pana? O co wam chodzi? A, mam słodkie wąsy. Pozbędę się ich błyskawicznie. No wreszcie ja mogę coś przekąsić. Tak długo czekałam na swoją kolej. Smakują rewelacyjnie. Co za pyszności. Wow, to się nazywa prędkość. Dokąd się tak spieszysz? Pączki są dosyć suche, trzeba je popić.
Gross!
Co? Nie mam zamiaru popijać takich smakołyków. No co, pączki ci się podobały? Myślę, że one też cię bardzo polubiły. Spójrz na swoje ręce. Ręce? Ojej, co się ze mną dzieje? Pomocy!
Hmm.
Nie panikuj. Myślę, że ty, a raczej twój organizm, produkuje teraz polewę do pączków. To niesamowite! Pyszne i zaraźliwe. Najfajniejsza choroba ze wszystkich. Podoba mi się. Zjadacie swoje pryszcze. To obrzydliwe. Jaki przysmak dostaniemy tym razem? Przekonajmy się. Ojej, wygląda na to, że nie mamy szczęścia. Zwłaszcza ja. Mam jeszcze więcej tych robaków.
Come on!
O nie. Nie chcę nawet tego dotykać. Mam paniczny lęk przed robakami. Nie martw się, pierwsza i tak zaczyna Emma. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Ja? Z łatwością.
Okay.
No dobra, to zaczynam. Fu, co za ohyda, ale zrobiłam to. Zrobiłaś? Więc co masz na koszulce? Jeśli sama nie chcesz go zjeść, to ci pomogę. I jak? Smakuje? Zaraz zwymiotuję. Dajcie spokój. Są takie słodziutkie.
Czy wiecie, że ptaki uwielbiają takie robale? Zawsze myślałam, że ptaki i ja mamy coś wspólnego. To straszne, pewnie chodzi o rozmiar mózgu. Myślisz, że jesteś tu najmądrzejszy? Nie zapomnij, że czeka na ciebie cały talerz tych słodkich stworzeń.
Come on!
Może nie będę musiał ich jeść. Hurra! Tam są żelki Haribo! Takie robaczki to ja lubię. Miranda, miałaś rację. Mamy coś wspólnego z ptakami. Ja też uwielbiam robaki. Tylko oczywiście te żelkowe. Ja też mogę spróbować? Oczywiście, że nie, sam je zjem. Tak? Czyli nie chcesz się dzielić ze znajomymi? Będę musiała cię ukarać. Co ty zrobiłaś? Te robale wpadły nawet do mojego ucha. Aj, ochyda. Byłam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda.
Wow.
Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba.
Ooh la la.
Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana.
Come on!
Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja.
Wow.
Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana, miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł. Wiem, jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mmm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść.
Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę.
Yeah!
Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie! W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie!
Please.
Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki!
Oh no!
Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. <laughs> Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Y, nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow.
No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza.
Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust.
P U.
Kurczę, co teraz zrobimy?
Hmm?
Wiem! Trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie.
Okay.
Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hey!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu.
Excuse me?
Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi.